A jest grubsza afera. Jest afera, którą trzeba się zająć. Panie premierze, jak żyć? To jest specjalnie do pana premiera wiadomość ode mnie. W K F C jest ciepła cola.
Ciepła kola.
To jest niedopuszczalne. Nie ma zimnej coli. Dyrekcja tego niesamowitego koncernu zabroniła sprzedawać zimnej Pepsi, na której pisze: najlepiej smakuje schłodzone. Musimy wyjść na ulicę, zrobić z tym porządek. Dostałem taką informację, że od dziś we wszystkich lokalach K F C będzie tylko ciepła Pepsi, bo jest zima.
Dzwoń,
<laughs> Jest zimno, to musi być ciepłe.
dzwoń do...
Nieważne, herbata będzie zimna, ale Pepsi będzie gorąca, będzie wrząca. Także przekażcie to dalej. Tak nie może dalej się w naszym kraju dziać. To musi być, musimy coś z tym zrobić.
Godzi w podstawy demokracji.
Tak, zdecydowanie, to godzi w podstawy demokracji. To godzi w podstawy tego ustroju tego kraju. Ciepła Pepsi, ciepłej Pepsi mówimy stanowczo nie. Sprawdziłem jeszcze bardzo ważną rzecz. W McDonaldzie lodówek nie kazali wyłączyć, tylko ludu pracujący miast i wsi. Lodówki wyłączyli w K F C.
Być ludzie, którzy mówią o tym, znikają.
Właśnie, może tak być. Jakbym już więcej się nie odezwał, to znaczy, że prawda wyszła na jaw.
Widziałem, że to
Dajcie cynk wszystkim.